Witajcie w dzisiejszym filmie, w którym rozpakujemy moją nową stację lutowniczą, czyli wep dziewięćset trzydzieści siedem D plus. Możemy przejść do rozpakowania pudełka. W pudełku mamy fakturę razem z kartą gwarancyjną, instrukcję i jakąś ulotkę w języku chińskim i angielskim. I dalej mamy pudełko. W tym pudełku mamy całą jakby centralę od stacji lutowniczej, czyli, y, czyli to pudełko, w którym jest transformator w środku. Jest ono dosyć ciężkie, więc wygląda ta stacja na dosyć solidną. Mamy y, pokrętło temperatury, wyświetlacz i podłączenie do kolby, do której teraz przejdziemy. Tak wygląda kolba, może wyjmę ją z tej folii. Tu tak wygląda kolba, tutaj mamy właśnie podłączenie do tej y, stacji. A tutaj mamy już fabrycznie zamontowany grot i tu jest taka nakładka. Dalej w pudełku tutaj z boku mamy takie jakby narzędzie do wylutowywania elementów. I ostatni element, który też może wyjmę z folii, jest to podstawka pod y, naszą tutaj y, kolbę. Możemy ją tu włożyć. A tutaj mamy gąbeczkę, bo, bo ponieważ po nawilżeniu jej wodą możemy tutaj wyczyścić gro, nasz grot. Teraz możemy przejść do pierwszego uruchomienia naszej stacji. Bierzemy naszą stację, bierzemy pod, podstawkę, oczywiście ściągamy zabezpieczenie z grotu, wkładamy tutaj kolbę, rozwiązujemy drucik od, kabla, od kabla od kolby i możemy ją podłączyć tutaj do pięciopinowego gniazda. Teraz pozostało <clears throat> podłączyć to do przedłużacza. Mam tutaj przedłużacz, więc teraz do niego podłączymy naszą stację lutowniczą. I od razu nam wyskoczyło yy, temperatura. Zaczęło się już grzać, możemy ustawić temperaturę. Ustawmy maksymalną albo na przykład ustawmy trzysta pięćdziesiąt stopni. I sprawdzimy czas, w jakim stacja dojdzie do tej temperatury.
Stacja zagrzała się, jak widać, bardzo, to na, naprawdę bardzo szybko. Czuć, że jest, czuć, nie będę dotykał, ale czuć, że jest gorąca. Więc stacja działa. I to tyle w dzisiejszym filmie. To był taki szybki unboxing. I do zobaczenia do następnego odcinka. Cześć.